Hej, ten rap nie jest zrobiony dla pieniędzy, tylko żeby koronawirus zniknął. Wpłać tą złotówkę na koronawirusa, żeby to się skończyło, bo to śmierdzielusa. Uuu, uuu. Mam nadzieję, że wpłacisz tą złotóweczkę. Mam nadzieję, że w końcu w maseczkę nie wejdę. Mam nadzieję, że w końcu tej maski nie będzie. Do sklepu chcę wejść, pani mi mówi, włóż maseczkę, a mi się nie chce. Niestety koronawirus to najgorsze, co może być. W maskę musisz chodzić? Zapłać tą złotówkę. Chyba mamy już trzy miliony złotówek. Ale trzeba więcej uzbierać, żebyśmy go pokonali. Mam nadzieję, że ten rap wam się spodoba. Jeżeli nie, no to nie, no trudno się mówi. Mam nadzieję, że przynajmniej zostawić łapkę w górę. W górę. Dzięki. Pa, pa!